Witajcie, oto kanał Kasza Gryczana i chciałbym wam dzisiaj pokazać premiery gier, których najbardziej oczekuję. Nie będzie tutaj gier takich, które mają duże szanse, aby wyszły, na przykład The Last of Us 2.
This tourist put up a hell of a fight. Took two of us to put him down. How many is that now?
Pierwszą grą, którą chciałbym, żeby wyszła, jest La Rush. Gra, albo LA Rush, <laughs> jak to woli.
Oh, West Coast Customs, baby.
Gra bardzo fajna, łączyła pierwsza część.
You guys outdone yourselves. This whip is off the chain. What you think? You better believe it.
Byliśmy w Hollywood, w którym ścigaliśmy się.
Fully pimped and fully juiced. You killed this one, man.
Naszemu głównemu bohaterowi zostały zabrane wszystkie auta i musieliśmy odzyskać.
Started off Midnight Blue and double coat of gloss. <laughs> Oh, word?
Fabuła sztampowa, ale powiem, że wciągała.
As far as the engine goes, we did a little open heart surgery on this one.
Fajne miasto, mogliśmy na całe wzgórze Hollywood wjechać.
What you got right here is a 454 blown out to 540 cubic inches.
Te ogromne napisy. Tuning był ubogi, chociaż ciekawy.
Yeah, you can beat an F-16 off the line with this bad boy. Yo, dog, look at those wheels.
Jeździliśmy do...
You know we had to throw some big rim shoes on there.
Zapomniałem. Do tego serwisu, co tuningował nam auta.
But watch the lead foot trick.
Waste Customs, czy jakoś tak.
Custom Glory send your ass to hyperspace.
Bardzo fajna gra, warto zagrać i oczekuję na drugą część, która będzie miała lepszą grafikę, więcej ciekawszych aut. Brakowało mi, że nie ma tutaj mojego ukochanego BMW, który bardzo lubię. Były tutaj auta głównie amerykańskie oraz japońskie. Brak niemieckich aut bolał, ale
Finally, if you find yourself in a tight spot, throw a shot of license to it, baby, and hang on.
czekam na kontynuację, chociaż wątpliwe, aby ta gra wyszła.
50, 60, 75.
You hear that? You hear that? 50, 60, 75. My boy Wishmaster on the beat.
Not bad for a night's work.
50, 60, 70.
Kolejną grą jest Delta Force. Bardzo chciałbym, żeby ta gra wyszła. Gra miała bardzo dobry model strzału, bardzo była ciekawa, ponieważ mogliśmy zajść przeciwnika z różnych stron.
Somalia is reeling from years of famine and constant fighting between clans. 300,000 are reported dead. There is no central government.
Bardzo ciekawe misje były. Z jednej strony jechaliśmy helikopterem, strzelaliśmy, a z drugiej wychodziliśmy, ze snajperki strzelaliśmy.
The U.S. Army's 10th Mountain Division deploys to the region as part of a multinational peacekeeping force.
Gra nie jest nakierowana na akcję, ale bardzo fajny, różnorodny tytuł, któremu warto polecić.
Mohammed Farah Aidid, militia leader of the Habar Gadir clan, orders an attack on a UN relief shipment, killing 24 Pakistani soldiers.
Przy dzisiejszej technologii twórcy tej gry mogli zrobić o wiele więcej z lepszą fabułą.
In response to the continued Habar Gadir threat, Task Force Rangers sent to Mogadishu with the sole purpose of capturing Aidid.
Każda misja w tej grze była ciekawa. Z jednej strony przejeżdżaliśmy jeepem z działkiem, a z drugiej miny omijaliśmy. Bardzo ciekawa gra, której bardzo chciałbym, żeby wyszła.
This force is comprised of U.S. Army Rangers and operators from the Delta Special Forces Operational Detachment Delta, an elite fighting unit also known as Delta Force.
Miejmy nadzieję, że kiedyś się doczekamy. Ostatnia część została wstrzymana i warto wrócić do tej gry.
Tutaj was trochę oszukam, ta gra miała premierę, ale chciałbym, żeby wyszedł remaster gry Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Teoretycznie jest, ale to nie jest prawdziwy remaster, to jest jakieś automaty, tylko jakieś scenki, które widzicie na ekranie. Bardzo czekam na to, aby wyszło. Konami oczywiście tego nie zrobi. Może jakiś modder się za to zajmie. Warto wrócić na pewno do Metal Gear Solid 3. Jeżeli, jak mówiłem, jakimś cudem wyjdzie ten prawdziwy remaster na konsolę, a jeżeli nie, to przejdę wersję na PlayStation 2. Teoretycznie był na PS3, ale chcę prawdziwego remastera. Takiego remastera i remastera. Kto z was oczekuje na to? Bo ja bardzo. Chociaż wątpię, żeby Konami się odważyło. No. Kolejną grą jest Portal 3. Oczekuję tej gry. To jest jedna z najlepszych gier logicznych i do tego z bardzo dobrą fabułą. Nie graliście, zagrajcie, poczujcie, jaka ta gra jest dobra.
It's been a long time. How have you been?
I co ja mam wiedzieć? Nie, Valve nie umie liczyć do 3. I jak wiecie, nie lubię Valve, ale te gry, które tworzyli single player, były po prostu świetne. Polecam wam w to zagrać i oczekiwać na Portal 3. Ale jednak lepiej nie czekać, lepiej czekać na inne gry. Chociaż to jest tak bardzo dobre.
I think we can put our differences behind us. For science, you monster.
Tak, Half-Life 3. To jest gra legenda, gra, która może nigdy nie wyjść, ale nadal jej oczekuję. Mam nadzieję, że ona wyjdzie. Koniec historii był w Half-Life 2 Episode 2 bardzo, bardzo emocjonujący i bardzo zadawało dużo pytań. A co z postacią? Tą, a tamtą? Jednak musimy poczekać do Half-Life'a 3. Jedyne co wiemy, to że może istnieć jakieś plotki, które miejmy nadzieję są prawdziwe. A wy czekacie na Half-Life'a 3 lub inne gry? Podzielcie się z tym w komentarzu.
The hell are you up to?